Kebab u Arciego. Spróbuj, mój kolego.
Ale żeby nie jeść codziennie tego samego, pokażę Wam prosty sposób na burgerowego ananasa. Nie, ananasowego burgera. <laughs>
Cicho, Krzycho. O, dobre!
Ani trochę.
Cicho, Krzycho.
Każdy kroi swoją miarą.
No nie wiem, czy takie chipsy są. Wiem, daj Marcin.
Jakie?
Krytykuje żona, sam co?
A ty jakie?
To są te, teraz...
Ananasy, no zobacz, Magda, czy ona...
To są...
No zobacz, tego to nic nie widzi.
Przepraszam, porównaj twój do mojego.
No jak? No właśnie.
Proszę porównać. Patrz, jaki śliczny. Trochę źle widzę, abyśmy... Czekaj. Słońce mnie razi. Czu, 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 czu. Będę coś lepiej widzieć? O, no.
O, Za kamerą.
O, jesteś!
A, tak, myślałem, że ktoś inny.
Nie, wiedziałam, że to ty. To ty nie słyszysz śpiewu ptaków.
Wiadomo, że z długim się mniej męczysz, nie?
Ale Po twoim tym już wiedziałem, że wiesz, o co chodzi.
dlatego jak powiedział, okej.
Nie brnę, nie kontynuuję.
Co tam masz? O Jezu, co takie brzydkie?
Właśnie, kurde, to są te ogrze.
Aha, no to pasują właściwie. No.
Dobra, nagrajmy to.
Miało być przy słońcu.
Wyszli na słońce, śnieg zaczął padać.
W jaki sposób?
Monika wie!
Sposób na taty.
Nawet nie zdążysz zabezpieczyć się.
Czekaj, to nie jest mój świecznik.
Twój ma takie wniesienie na głowę.
Tararara, ta, ta.
Brrr. La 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 la.
O, to przecież nie mój łeb krzywy. Dobra.
W moim brzuchu? No bo głodna się robię.
Can be your hero, baby.
Bo jakby tak hero zaśpiewał, to ja nie wiem, czy ktoś by chciał.
A. Lepiej, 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 gorzej. Bardzo, bardzo źle.
Wiosna, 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 ach to ty. Wiosna, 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 ejże ty. A znasz jakąś wiosenną piosenkę? Hej, dzień, wspomnienie lata, dzień, słoneczne ćmy.
Słońca w całym mieście, nie widziałeś tego jeszcze, popatrz.